Czy zastanawialiście się, jak powstały mutacje w Brawl Stars? W community Brawl Stars powstało wiele teorii na ten temat, jednak jedna stała się szczególnie popularna. Mroczne teorie mutacji w grze Brawl Stars były rezultatem tajemniczego eksperymentu przeprowadzonego przez postać, która do tej pory ukrywała swoje prawdziwe intencje. W głębi laboratorium, gdzie światło nie sięga, istnieje postać, która zakrała się w mrok, manipulując siłami, których natura nie powinna poznawać. Ta postać to Ringis. Ringis zwykle postrzegany jako tajemniczy gracz na scenie Brawl Stars, w rzeczywistości cicho kryje mroczne tajemnice. Według tej teorii Ringis poszukiwał potęgi, która pozwoliłaby mu kontrolować świat Brawl Stars. Niezadowolony z własnych umiejętności, w sekrecie przeprowadził eksperymenty na innych bohaterach. Używając zakazanej magii i mrocznych technologii, Ringis wywołał mutacje w postaciach Brawl Stars, zmieniając je na zawsze. Niektóre mutacje dały bohaterom potężne moce, podczas gdy inne pociągnęły za sobą straszliwe konsekwencje. Z głębin swojego laboratorium Ringis kontroluje nowe mutacje, by manipulować wydarzeniami na arenie Brawl Stars. Przy pomocy swoich potężnych władzy i manipulacji Ringis dąży do realizacji swoich mrocznych celów. Ale czy ta teoria jest prawdziwa, czy jedynie wynurza się z ciemnych zakamarków? <laughs> Cicho, jeszcze raz. Ale czy ta teoria jest prawdziwa? Ale czy ta teoria jest prawdziwa? Czy jedynie wynurza się z ciemnych zakamarków wyobraźni graczy? To pytanie pozostaje bez odpowiedzi. Otulone mglistymi zawiłościami tajemniczości, tak jak postać samego Ringisa.